Na spotkanie pan...
Zapisany był?
No niestety nie.
To niech spierdala.
Jeszcze Gwidon okupuje kibel. Gwidon, kurwa, ile tam siedzisz, daj się ludziom wysrać.
W końcu robimy to dla naszej partii, prawda?
O nie, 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 ja pana nie przyjmuję.
Co to za polityk?
Mamy go. Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Sejm The Game. Ostatnio żeśmy zwerbowali Korwina, króla. I co on tutaj ma? On ma dużo siły, z tego co ja widzę, lecz mało zdrowia. Tutaj mamy tanka. Kurczę, zamieniłbym to, bo on jednak... Zobaczymy, przetestujemy. Tamten mało bije. Niby ma swojego klona, co dużo daje. Ale przetestujemy sobie króla w akcji. Wejdź do sterowni. No dobra.
Czyli plotki się potwierdziły. Mentzen jednak jest robotem.
I to nie jednym, są ich tu setki. Pewnie dlatego mógł objechać tyle wsi podczas jednej kampanii prezydenckiej.
Będziemy mogli stworzyć własnego, czy nie? Dobra, majstrujemy. Komplikowane trochę.
Konsola, może da się nim sterować zdalnie? Musimy zdążyć na wiec wyborczy konfy. Pora, żeby Mentzen powiedział parę mądrych słów.
Nie ma szans! Wiec zaczyna się za 10 minut, jest po drugiej stronie Warszawy.
Spokojnie, mam plan.
Hulajnoga, tak myślałem. Fajna minigierka ogólnie. I ostatnia prosta.
Witajcie kochani, doceniam, że tu jesteście, bo to oznacza jedno. Polacy potrzebują normalności.
Normalności, w której państwo nie okrada was szybciej, niż wy zarabiacie. Jeszcze jedno. Nie jesteśmy nic winni nikomu. Żadnych haraczy, żadnych roszczeń, żadnych a bo twój dziadek w 1939. Nie chcemy wiele, tylko żeby było europejsko, miło, ekologicznie i żeby wszyscy nas lubili.
O rany, jesteś przegrany.
Co? Czyli jednak wszystko musi być dobre?
Nie chcemy wiele. Święty spokój od unijnych urzędasów. Polska ma być wolna, normalna i nasza. I taka będzie.
O rany, jesteś przegrany.
No, czyli ja tutaj mam trollować. <laughs> No dobra, ja myślałem, że mam grać normalnie.
Normalności, w której państwo zabiera wasze oszczędności, bo państwo wie lepiej, co z nimi zrobić.
Nie skumałem, o co chodzi w ogóle.
Tak trzymaj.
O, a co ten czerwony robi?
Darmowa służba zdrowia, darmowe mieszkania,
<laughs>
Aha.
Aha.
Moi drodzy, nieproszeni goście. Niestety muszę was zmartwić, ale jestem jak bieda na Podkarpaciu. Nie da się mnie zabić. Mój mózg znajduje się w chmurze i właśnie uploaduję go do wszystkich robomemcenów równocześnie. Krótko mówiąc, macie przesrane.
Jak to przeżyjemy, to przypomnij mi, żebym cię zabił.
O kurczę, strzelają.
Cholera, pojawił się kolejny. Rozejrzyj się. Coś tu musi wskazywać, którym mentzenem powinniśmy się teraz zająć.
Cholera jasna.
A few moments later.
Dobra, ogarnąłem. Chodzi o tą szafę, ona się zmienia. Ale ostatnio się nie zmieniała.
Tak trzymaj, jednego mniej.
Teraz się kapłem, ale dobra, no to obijmy ich tak po troszkę.
Bip, bip, produkcja zatrzymana. Bip, bip, system przeciążony. Uruchamiam procedurę autodestrukcji. 99, 98.
Odsuńcie się, jestem świeżo po kursie Office'a, zaraz się tym zajmę.
Ładuję nowe dane. Autodestrukcja za 3, 2, 1, 0.
Fuck, w nogi!
Dobranoc.
Cholera jasna, czy choć jeden dzień nie może być spokojnie, jeden dzień bez wybuchów i pościgów. Czy ja proszę o zbyt wiele? A pięknie, kolejny.
Spokojnie, przybywam w pokoju, centrala zniszczona, połączenie z nadświadomością konfrontacji przerwane. Bez niej nie mam już funkcji, nie mam celu, jestem zmęczony. Proszę, przyjmiecie mnie?
O nie, mowy nie ma. Nie będę w jednej partii z tym ryłofaszystą.
Szmaku, a chcesz ty być dalej marszałkiem? Bo jak tak ciebie słucham, to nabieram wątpliwości.
Przepraszam.
No, tak lepiej. Wiesz, Sławku, w naszej partii zawsze znajdzie się miejsce dla kogoś o twoich talentach. Jesteś przyjęty.
Co to za polityk?
Transfer danych Mentzena do nowej partii zakończony sukcesem. Oczekuję dalszych wytycznych.
Spokojnie, na rozkazy jeszcze przyjdzie pora. Najpierw mamy mały rytuał do odhaczenia. Zawsze po takich dzikich akcjach napawamy się tym, jak nam wzrosło poparcie.
Dokładnie, no ale powiem wam, że ciężko było skminić, co daje podpowiedź, kurczę, którego pierwszego bić, bo dopóki jednego się nie zabiło, no to ta szafa się nie świeciła. No i był lekki mindfuck. I jeszcze ten kolor czarny, tak samo, no. <laughs> Trudne to było, trudne było. Ale mamy 17%. Przegoniliśmy tym razem lewicę i konfrontację.
Dobra, czyli teraz mi się wydaje, że atakujemy w okejkę.
Co tu się właśnie od Janie Pawliło? Wszyscy wyborcy konfy przerzucili się na PiS.
Elektorat prawicowy, proszę szanownego prezesa, to pospolite barany, ale barany o tyle mądrzejsze, że instynktownie lgną do silnej jednostki, do lwa. Takiego jak, dajmy na to, toruński ojciec dyrektor. A pana, proszę wybaczyć, należałoby raczej sklasyfikować jako skomlącą chihuahuę.
Janusz, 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 czekaj, co ty tu robisz? Mieliśmy umowę, siedzisz w piwnicy.
Janusz, słuchaj prezesa, a kysz, pójdziesz ty!
Panowie, ale mam pomysła. A jakby tak podebrać prawicowy elektorat ojcu dyrektorowi? Jak przekonamy jego owieczki, że jest nowy pasterz w mieście, to pójdą za nim wszędzie.
Kwachu ma rację. Zajmijmy się lwem z Torunia, a cała trzódka będzie nasza. Rozpoczynamy operację Moherowy Grzmot.
Moherowy grzmot. No okej. Wejdziemy do Torunia. Do Denisa Załęckiego, ale on siedzi w sumie, więc... Do Sandry Betgir.
Wejść.
No, głupio tak, że muszę pukać do własnego biura. Koledzy już się śmieją, a poza tym to jest mój fotel, miałem wygnieciony.
Teraz to jest moje biuro i mój fotel. Kota możesz sobie zatrzymać, trochę śmierdzi. Ale do rzeczy, jak tam nasze sprawy?
Szpiedzy potwierdzają, że cel zmierza do ojca dyrektora.
Doskonale. Złożysz mu zatem małą, niezapowiedzianą wizytę. <laughs>
Czyli teraz z Tuskiem się walimy, no bo tam był kubek. Jarek wstaw kawę i ten, i zdjęcie Tuska. Więc tutaj jakieś kurczę było... O kurczę, ale on ma zajebiste statystyki. Tylko za kogo podać? Król nam się przyda, tank tak samo. Tak naprawdę to bym za mojego go wymienił, ale... W sumie tak to zrobimy. Dobra, niech będzie. Saszety dla kota.
Oho, manifestacja pro-life spotkała się z pro-choice. Zadymę czuć w powietrzu. Na pewno nas nie przepuszczą. Właź na mównicę tylko na Boga. Tym razem uważaj na słowa.
No dobra.
Cokolwiek powiesz, zawsze ktoś będzie urażony. Lawiruj tak, żeby na koniec obie strony uznały, że może nie jesteśmy ich bohaterami, ale przynajmniej nie wrogami. Złoty środek to jedyna droga.
No dobra, tak zrobimy, ale jeszcze najpierw idę zobaczyć, czy tutaj nie ma czegoś. No właśnie, do przeszukania. Stare buty.
Przydadzą się. To przemawiam.
Dzień dobry. Moi drodzy, wiem, że temat, który was tu sprowadził, dzieli nasze społeczeństwo jak linia Wisły ten padł na Polskę A i B. Ale podejmę się karkołomnej misji pogodzenia was, zanim na dobre zaczniecie się naparzać tymi transparentami.
Byle co.
Czym w ogóle jest aborcja, jeśli nie podstawowym prawem człowieka do eksmisji ze swojego brzucha niechcianego lokatora darmozjada? Każde życie jest święte, nawet jeśli powstało w stogu siana po piwku na wiejskim festynie.
Na pałę strzelam. Dopiero później się będę skupiał. Mamy utrzymać środek.
Dziecko to nie spam na mailu, nie ma przycisku usuń.
Znowu prawe.
Na pewno nie opłaca się naszemu państwu, żeby kobiety musiały wyjeżdżać na małe szuruburu do Czech.
Znowu prawe.
Fajnie, że płód chce być dzieckiem. Ja też kiedyś chciałem być baletnicą, ale życie weryfikuje marzenia.
No i jeszcze jedno prawe.
Pomyślcie 800+, przecież to biznes życia. Urodzisz, wykarmisz i profit leci co miesiąc.
Teraz lewe damy.
Życie zaczyna się wtedy, kiedy chce tego kobieta. Zazwyczaj dopiero po wyprowadzce kaszojada z domu rodzinnego.
No teraz będzie lewe chyba.
Nieważne, że pań po drugiej stronie sporu żaden facet nawet kijem od szczotki nie tknie, one muszą walczyć o prawo do skrobanki.
No i gituwa.
No i kituwa, wszystko na pałę tak naprawdę.
Jak to dobrze, że wspólnie udało nam się wypracować kompromis. A więc tak, aborcja legalna, ale tylko w środy w godzinach 11-13 i pod warunkiem, że strona ProLife może nagrywać przebieg procedury dla celów edukacyjnych.
<laughs>
No i pięknie. Udało ci się obrazić absolutnie wszystkich jednocześnie. To jest imponujące w swojej głupocie.
O kurczę, teraz z nimi. Ona jakimiś nożyczkami strzelą. Co ty masz? Teraz to już ją leję. Tak, na pełne. No to wchodzimy do radia Ryzyko. Epicenter, okej.
A co to za... Woda święcona, ok. Zmywa grzechy i gasi pragnienie. Również w wersji 0. No to na szybko jeszcze na drugą stronę. Public Center można wejść.
Panie Boże, nie proszę o nic dla siebie, mam już wiele. Ale daj, żeby te lewaki sobie głupie ryje rozwaliły. Amen. O, szczęść Boże, któż to zawitał w me skromne progi? Toż to ten zdolny młodzian, co doprowadził do upadku konfrontacji i powiększył moje statko jak nigdy.
Ojcze dyrektorze, z pokorą i czcią.
Dobra, dobra, młody, już ja znam te wasze numery, nie przesadzaj z tym świętojebliwym tonem, tylko mów wprost.
Chcę poparcia dla Diarydzieja.
Ha, konkret, to lubię. Widzisz, jestem przede wszystkim człowiekiem interesu i wiary. Współpracuję z dawna z pewną partią polityczną, zresztą z sukcesami. Ale nie jestem sentymentalny. Powiedz, synu, czy jesteś wierzący?
Wierzę, że się dogadamy. Jestem gotów zrobić wiele, żeby zasłużyć na ojca zaufanie.
Dobrze, to może tak. Za chwilę zaczynamy audycję na żywo. Idź tam, synu, i pokaż, że masz medialne powołanie. Jak dobrze pójdzie, pomyślimy, co dalej.
No dobra. No to idziemy na audiencję. Ale najpierw tutaj przeszukamy parę rzeczy. Dzbanuszek. Dobra, no i to by było na tyle, bo dzisiaj będą dwa odcinki. Tak, dwa. No i co? To by było na tyle dzisiaj. No i widzimy się za parę godzin. Na razie.